Witam Państwa bardzo serdecznie, witam, siemano! Ostatnie podrygi tej choinki. Jestem po świecie jeszcze koleżanka. Teraz 83+, pierwsza paczka, ale ogólnie jest drop dosyć niski chyba na toty. No ale z jednej strony to dobrze, z drugiej wiadomo. O, jest Jan Bednarek. Mamy tu jakiegoś walkouta, ale nie jest to niebieski walkout. Na razie trafiłem jedną kartę. Entoty. No nie otwierałem tych wszystkich specjalnych paczek, no nie inwestowałem tutaj moich petrodolarów na F-pointsy, więc wiadomo, że ta szansa na trafienie karty toty była niska. Na razie jedna karta Entoty jest to Denzel Dumfries. No nie jest to rewelacyjny traf, ale spokojnie, jeszcze mamy kilka dni. Zagramy cię pełne dwie ligi weekendowe. 10 razy 82 plus. A, niestety. 7 razy, albo nie, może inaczej sobie zaczniemy. 4 razy 85 plus. Dwie takie paczki i zobaczmy, bez karty toty. Szkoda. To weźmy ten bilans tylko, bo jak coś tu wpadnie, to żeby nie było, że na YouTube to jakiś fatalny bilans będzie pokazywany. Podwójny walkout i ponownie 4 razy 85 plus. Skipujemy. Szybka piłka Marcelo zaczynając za Teo czy ikona. Ten Marcelo szczerze fatalny chyba, nie? Jak jesteś kibicem Realu i Marcelo, no to wtedy taki Marcelo bardzo fajnie, jak śmiga na lewej obronie. 3 razy 87 plus. Zobaczmy teraz. No znowu bez karty toty. Bez N-toty, nie, bez przesady. No toty to nie liczę, za mało paczek otworzyłem, żeby tutaj wymagać karty Team of the Year, ale może wpadnie. Czasami tak jest, że się otwiera mało, a wypada. Jedziemy dalej, 7 razy 86 plus. I ponownie nie ma, dobra, skipujemy sobie. Adrian chyba trafił Witinie, Vitinha widziałem kilka razy trafiony. Chyba Joker trafił Witinie, Błaho chyba trafił Van Dijk'a. No więc coś tam poleciało, ale tak raczej no były to pojedyncze trafy, no topowe, ale jednak pojedyncze. Nie oglądałem, żeby się nie wkurwiać, że każdy maja, nie? Nie, ja do tego tak nie podchodzę, powiem ci. Jeszcze raz, z uderzeniem 4 razy 85 plus. Z walkoutem, ale bez niebieskiego koloru, ponownie. Jakąś ikonę chyba sobie hukniemy na pewno. Te paki to jest mega konkret. 3 razy 87 plus. Po raz kolejny. Bez niebieskości, bez niebieskości. Nawet Entoty nie poleci, no. Overallowo bardzo słabo, bardzo słabo. 2 8 7 i 8 8. No ale jest tutaj taka jedna paczuszka. No jest ona rewelacyjna. Tu 15 razy 82 plus. Dobra, to jeszcze to otworzymy. Dobra, skip. No zaliczmy 89, okej. 8-9 plus jak dostaję, no to się naprawdę bardzo cieszę. No takie overale są pożądane. A tutaj, no paczuszka, powiem ci, no fantastyczna, rewelacyjna. 7 razy 86 plus i tu musi być jakaś karta Entoty i nie ma karty Entoty. Ojej. Kurde, i overallowo też lipnie, nie? Zobacz. 4 8 6, 3 8 7. Dobra, tu jeszcze jakaś fajna paczka. Z 2 razy 8 6 plus. O, ej, to paczka spoko. 8 8 8 7, git. Jak teraz coś dobrego, to ja też zrobię. Dobra, nie, no jakąś jedną ikonę sobie zrobimy. Nie wiem, na którym koncie tylko. 10 razy 83 plus. Niestety. Jeszcze raz. Tego butrę obczaj sobie. A ile składów jest na tego butrę? Butra chyba spoko, szczerze. Nawet byłby git do składu. To mogła być naprawdę całkiem fajna karta. No dobra, po raz kolejny 10 razy 83 plus. Kurwa, no ani jednego niebieskiego koloru nie ma. No entoty, te entoty są też takie ciężkie do trafienia? Obejrzałem sobie kilka wczoraj spotkań. To był weekend Manchesteru United, zdecydowanie. Nie wiem, czy widziałeś bombę Malinowskiego. No to jest naprawdę kąt. Ale meczu Barcelony nie widziałem w ogóle. Tam też ładna bramka była. Lamina Yamala. Ciekawy jestem, powiem ci, jak to United pójdzie dalej, nie? W sumie ja nie jestem kibicem United, ale chciałbym, żeby United się odbudowało, bo to jednak jest taki klub, gdzie fajnie byłoby ich widzieć na co dzień w Champions League, no bo jednak potencjał kibicowski, no potencjał jednak mają gigantyczny, żeby grać na dużej cenie, nie? Fajnie jakby po prostu grali o mistrzostwo co sezon. Chociaż no wiadomo, no dwa winy, bardzo poważne winy z poważnymi rywalami, City i Arsenal, ale ciekawy jestem, jak z tymi słabszymi rywalami teraz sobie będą radzić. 5 razy 8 3 plus, midfielder.
Potencjał chyba był trochę minimalnie większy w tej paczce, co? Te rozbudowy ligowe może trzeba porobić. Sam nie wiem, co o tym sądzić. Kiedyś te rozbudowy ligowe ludzie uwielbiali je. Wszyscy je robili, a teraz? Nikomu się chyba za bardzo nie chce, co? Jakie to są w ogóle wymagania? Premier League na przykład weźmy sobie. 11 kart rare. Kurde, rare kart 11, potrzeba sporo, co? Żeby tych rozbudów nastukać tak ze stówkę, to trochę kart potrzeba w klubie. To ładny wydatek jest nawet. 3 razy 8 5 plus Defenders. O, to jest dobre. A to po razie tylko jest. Ej, dobra, to zrobimy sobie. Obrońcy. 3 razy 8 5 plus. Defenders Pack! Zobaczmy, bez niebieskości skipujemy w takim razie. 8-7. Gdzie mam tego Jonathana Taha przepalić? A, bo tu jest ten Butragueño. Dobra, zobaczmy tego Butragueño. Team of the Year Butragueño 4 na 5. Ej, fajnie wygląda. Ma tiki-takę, bez incisive passa. Jakiś taki komfortowy skład w miarę tutaj chciałbym zrobić. Jakieś 8-6. Jest coś tu takiego, czy nie? Dobra, jedziemy. 3 razy 8 5 plus jeszcze została. Tylko musimy tutaj sobie tego Jonathana wysłać do klubu. Niestety, cały czas bez koloru niebieskiego. Jedna karta Entoty. Ej, to nie może tak się skończyć. Ja muszę, naprawdę, teraz do końca tygodnia napierdzielam paczki jak szalony. Bo to nie może tak się skończyć, że ja skończę event Team of the Year z jedną trafioną kartą Entoty i to będzie Dumfries. Zobaczmy, 3 razy 85 plus. Jest ten pik jeszcze z ikoną 8-7 plus, czy tylko ten zwykły został? Właśnie nie jestem pewien. 5 składów? O kurde, 5 składów jest tutaj. 8, 9, 8, 8, wow. Robię tego pika, nie, koniecznie. Sprawdźmy go. To musi być zajebisty player pick. No zobaczmy, zobaczmy. 5 składów przepalonych, bardzo wysoko ocenionych. Zobaczymy, czy będzie warto. 1 z 3, 87 plus. Player pick. Zaczynamy sobie dwójki. Zobaczmy. Proszę, niech tutaj będzie jakaś totalna petarda, która zmieni postrzeganie mojego składu na tym koncie. Franck Ribery burza! Okej, 89, to chyba przebija tutaj twoją predykcję, co? Franck Ribery burza, no to jest fenomenalny traf, nie wiem, ile Franck Ribery kosztuje, ale to są, wydaje mi się, całkiem spore pieniążki. 5 na 5, kapitalna agility, incisive pass, okej. To już na pewno jest całkiem fajny traf. CC 88, no to nie jest fajny traf, to nie jest fajny traf. No i ostatnia karta, zobaczmy, czy będzie jakaś tutaj eventówka. Marcelo 89, Marcelo 89, no chyba to nie będzie droższa karta od Ribery'ego, wydaje mi się. Możesz mi na szybko dać znać. 89 Marcelo, 466, okej. Ej, to chyba jest konkurencyjny traf. A ten Ribery? Ile kosztuje? Serio? Kosztuje tylko 300k? Taki Ribery, burza? 470, no nie no, Ribery kosztuje prawie pół bani, stary, to jest fenomenalny traf. Bierzemy Ribery'ego. 85 kosztuje, ty. 85 jest taniej, droższe od 86. Niewiarygodne. Trzy paczuchy zrobione. Pierwsza poczciwa paczka 10 razy 83 plus. Bez niebieskości żadnego, bez entoty nawet, szkoda. Druga taka. Ponownie. Jest Inform 87, 86, okej, przeżyjemy. I jeszcze jedno takie podanie. Hakimi 89, okej.
Plus. Jest! Toty! Jest! Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę.
Brązy 9,5. No ile kosztuje taka brąza? Słuchaj, no karta toty to jest karta toty. Ale z takiego pika w ogóle. 5 z 10, 78 plus, niesamowite. Seger 90. Podobają mi się strasznie te ikony, bardzo brzydki design jest. I Samuel to, okej, no tutaj bez szału. Ten kolega, powiem ci, tutaj jeszcze przytrzyma mnie chwilę. O, jednak chyba koniec będzie, Oliver chyba jednak ma dość już. Dobra, słuchajcie, 11 winów, zobaczmy nagrody. Dobra, jedziemy, co my tutaj mamy. Od Informar sobie rozpoczniemy. 10x83. Bez łukauciny. Jeszcze raz. Idenka Paredes. Jak dla mnie te kobiety z Barcelony są wszystkie takie same. Oprócz Salmy Paraujew oczywiście. Może tu będzie Striker? Jakaś fajna karta, ciekawa? Oj, chyba nie.
Peruwiańczyk z Bundesligi, czyli Pizarro. To nie mogła być dobra karta. No powiem ci, na tą paczkę 7 razy 8 5 plus trochę tutaj podpatruję ją i trochę liczę. Nie muszę się martwić o nią totalnie. RM, RM Frons, Michael Olise 86, no co za syf. Nawet dobrego overalla nie ma, słuchajcie, nawet 8 ósemki nie mam z tego. Dobra panowie, tamte nagrody nie oddały, na szczęście mija zaledwie 20-30 minut i mamy kolejne nagrody, tak się żyje. Jedziemy. Kubikson, dziękuję za followka. Luciano, dziękuję za followka. Gipcius, dziękuję za followka, panowie. Jedziemy. 12 winków uczciwie totalnie. Dwie paczuchy 8-7+, Winter Wilka, Time Warp, Team of the Year, Toty, HM Pack, co tu jeszcze mam 4 8 4 7, dobra, no wiadomo, wiecie co jest, tylko trzeba tak powiedzieć ładnie, zaprezentować. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ta paczka 7 razy 85 plus coś więcej nam tutaj przyniesie, że ona będzie tutaj troszkę bardziej atrakcyjna od tamtej za 11 winów. A, to jakiś gówniany event. Udaj się, no nice. A tu normalnie to ty leci? Faktycznie. Myślałem, że tylko te. Nie, no to byłoby niesamowite, <laughs> jak tutaj to ty poleciał, tak szczerze. No ale to dwa razy Ulraisia trafiłem. Nie, no to jest nieprawdopodobne, żeby na tyle kart trafić dwa razy Ulraisia, panowie. Od razu przechodzimy do paczki 10 razy 83 plus. 10x84. Ajajaj. No jedna nominacja przynajmniej, no dajcie spokój. Taka nadzieja. 7 razy 85 plus. Dobra chłopcy, trzymajcie kciuki. Ta paczka na pewno zmieni tutaj nasze postrzeganie na temat tego całego dropu. Niestety nie tym razem, no niestety nie. Kurde, no szarpnąłbym ikonę. Zobaczymy, czy mamy fodder. W pierwszym piku zaczynaliśmy od pozycji numer 2, zaczniemy sobie od pozycji numer 1. Od lewej strony zaczynamy. Pierwszy pik Riquelme 88. To jest absolutny dramat. Druga pozycja. Przypomnę tylko, że przepaliłem, no dobra, jest Oliver Kahn 91, no ale to nie jest to, no. Przepaliłem lepszego Riquelme na gorszego Riquelme i dostaję Olivera Kahna w drugim player picku. No jest ostatnia szansa. David Beckham 88. Zobacz, nagroda za FUT Champions są player picki. To kolejne FUT Champions to już będzie niestety FUT Champions po Team of the Year, więc... Ale zobaczymy, czy coś się zmieniło faktycznie w nagrodach za FUT Champs. Ej, faktycznie, kurde, player picki, posłuchali nas. 1 z 5 87 plus, dwa takie player picki. Coś jeszcze się tu się pozmieniało? Future Stars, albo Future Starsy teraz będą. Też ciekawy może być event, mam nadzieję, że tutaj nie spierdzielą tego eventu. 3 razy 8 4 plus, 3 razy 8 7 plus, 10 razy 8 5 plus. Okej. Zamiast 10 razy 8 4 plus jest 20 razy 8 4 plus. I tak z tego nic nie poleci, no mówmy się. Ale lepiej to wygląda, no troszkę więcej motywacji będzie na pewno nagranie tego FUT Champions, ale to jest za Elite 2, a na przykład za taką Elite 4, którą zazwyczaj wbijam. Też dwa piki, 1 z 5, 8, 5 plus. Okej, no z tych pików zawsze jest potencjał na trafienie czegoś lepszego niż z tych paczek, umówmy się. Tak, gwarancja Future Stars to jest kasacja, raczej tutaj się nic nie zmieni, tutaj raczej nic nie wypadnie. 7 razy 8 5 tak było, 20 razy 8 4 plus, tu się tylko 20 razy 8 4 plus zmienia. No zawsze troszkę sentymentalnie się zrobiło, tak, bo player piki były fajne, każdy je lubił, więc fajnie, że wracają. Codzienne rozdanie, tradycyjne, 3 razy 8 5 plus. Dobra, zaczniemy sobie tego. Midfielders, pack z walkoutem, skipniemy niestety bez niebieskości żadnej. Przynajmniej nomina o to jest dobry trap. Jude Bellingham, 2 8 6, okej. 3 razy 8 5 Attackers. Okej, no to jest też dobra paczka, 2 8 8. No i Defendersi. Lipa, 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 3 8 6. 10 razy 83, 10 razy 83 plus. Rok temu to pamiętam, że ten toty mi co chwilę leciały. Przynajmniej te informy lecą, to jest plus. Dobra, ostatnia, 10 razy 83 plus i ponownie bez karty. Ani Team of the Year, ale ani karty Nentoty, niestety. Michael Olise, 9 składów na niego? Wygląda znakomicie, no 4 na 4, tiki taka, złota finezja, złota low driven, srebrny R1, no wszystko tutaj funkcjonuje odpowiednio u tego faceta. Ciekawe, czy ktoś zrobił tego Bale'a, 17 składów to jest jakaś abstrakta, 4 na 3, no słuchajcie, ta karta nie wyszła jakoś bardzo dawno temu. Chłop 4 na 3 kosztuje miliony, 17 składów, wow. 86x2, zobaczmy. No wreszcie jest karta Entoty, druga, brawo. Co to będzie? Coś fatalnego zapewne, ale fajnie, że się zaświeciło na kolor niebieski. Bardzo mi się to podoba. Jakaś kobieta tutaj elegancko, ubrana w garnitur. A nie, bo tu Luis Diaziński! Fajnie wygląda. Ej, no coś warty jest. Ej, szczerze, to jest jeden z lepszych trafów w ostatnim czasie. Naprawdę, wygląda to znakomicie. 17 ważne mecze czekałeś. O, no to prawda, no czekałeś. No gra się zmieniła, no wiadomo. Tylko no trochę mnie dziwi to, że jak już dałem te ważne mecze, to daliby jakieś lepsze paczki. No bo trzeba siąść, zrobić 4 składy. Jeszcze tam przy tych składach trzeba troszkę bardziej pomyśleć zazwyczaj niż przy normalnych SBC-kach, to dajmy jakieś trochę minimalnie lepsze paczki, żeby zmotywować ludzi do robienia tych ważnych meczów, a nie, że robisz tutaj ważne mecze i dostajesz jakieś marne paczki, a za wygranie czasami 3 meczów w jakimś gantlecie masz paczkę 85 razy 3, no to takie trochę jest niewyrównane, bym to powiedział. Kurde, tu ile paczek mam? 4 masz. Dobra, otwieramy. Z ukauciną, ale niestety bez. Druga. A w tych pucharach toty, jakie są tam w ogóle restrykcje składowe? Tam trzeba coś, jakieś karty mieć, czy można swoim grać? Coś tu mamy jeszcze fajnego. 10 razy 82 plus. Czemu tych paczek wczoraj nie pootwierałem w ogóle? Kwaracchelia. Pam, para, pam, pam, pam. O! Jest karta Entoty? To jest Entoty? Nie, co to jest? Kurwa, co to jest? Jest! To jest Toty, kurwa! To jest Toty! Let's go, Vitinha, co jest? Mówiłem wam! 2 razy 82 plus! Z takich gównianych paczek zawsze coś leci! Let's go! Vitinha! Ho, ho, ho. O kurna! No niewiarygodne. Abstrakcja! W ogóle ja tej paczki nie miałem otwierać. 2 razy 82 plus. 2 razy 82 plus, chyba, poczekaj, sprawdzę. Coś mi nie pasowało, nie? To było trochę inne niż dominacja Toty. Trafiam pierwszą kartę Toty i to nie jest kupita. Wow, no wartość tego faceta. Chłopcy, co jest? 5 baksów? No wreszcie. Czy wreszcie, kurwa, w sumie to tak szczerze, no nie otwierałem tych paczek za wiele, no naprawdę, nawet się dobrze nie postarałem, żeby trafić tą kartę Toty, a tutaj wlatuje Vitinha. 5 na 5. Ojej, ojej. To jest to konto Przemek akurat, na którym nie zagrałem FUT Champions do końca. No myślę, że w przyszłym tygodniu trzeba nie zagrać jednak. No nie ma znaczenia ile wart, no karta to... Nie, no niesamowite. Naprawdę, otwieramy jeszcze jedną taką paczkę. Nie, no niewiarygodne to jest. A jednak potwierdza się moja teoria, że z takich totalnie losowych paczek z niczego tam najprędzej ci poleci karta jakaś topowa. <laughs> Jak się zgłasza live. Jestem, słuchajcie, w takim szoku, nie dociera w ogóle to do mnie, nie? Haaland kosztuje 2,5, no to Haaland jest tańszy. Rice nawet nie ma co sprawdzać, nie, no tu Vitinha jest jednym z droższych. Veggie Van Dijk, no okej. No ale to słuchajcie, ja i tak wolę Vitinha niż Van Dijk'a, no wiecie, no karta jednak w pomocy da, myślę, mimo wszystko troszkę więcej radochy niż obrońca. Mbappe, Pedri, no Pedri, nie, Pedri, ty, Pedri jest tańszy. No, tak to będzie wyglądać.
No to z Laminem się dogadają, myślę, panowie. Powiem wam szczerze, trochę mi głupio, bo wiem, że zakładam, że tutaj 90% osób z tego streama otworzyło dużo, dużo więcej paczek niż ja, a nie trafiło jeszcze pewnie ani jednej karty toty. Tak czasami bywa, no życie nie jest sprawiedliwe. Ja jeszcze nie trafiłem, ale w 22 trafiam co roku minimum jednego. Nie, myślę, że jak ktoś gra regularnie w tą grę i codziennie otwiera jakąś konkretną ilość paczek, myślę, że też jedną kartę. O kurwa, panowie, się... Tragedia stała. Zjechałem na krześle i sobie przytrzasnąłem nogę. Kurwa, ukarali mnie. Nogą opuściłem fotel i sobie przytrzasnąłem fotelem stopę. Nie mogłem w ogóle wyjść z tej sytuacji. Sam na siebie zrobiłem zamach. To jest naprawdę autentycznie niesamowite, że trafiłem kartę za 5 milionów z paczki 2 razy 82+. Widzimy się kolejnym razem. Do jutra.